dwieście like równa się noc w domu fałszywych historii. Hej, widziałem, że poprzednia noc wam się spodobała, także przychodzę do was z kolejną. Jak widzicie, w tle za nami jest dom jasnej strony, trochę się świeci, no i zaraz tam wejdziemy. Tym razem przez drzwi, żeby nie powtórzyło się to, co ostatnio. Ostatnio. Po cichutku, żeby nas nie usłyszeli. Siup. Ta, także wejdźmy po cichutku. Dobra, zamykamy drzwi. No ja nie mogę, znowu. Dobra, nieważne, chyba i tak nie usłyszał. O, patrzcie widzowie, komputer. Włączmy go sobie. Zobaczmy, co tam jest. Uuu. Guzik do usunięcia kanału prawdziwych historii. No, kusząca propozycja, nie powiem. W sumie logiczne, bo jasna strona to ojciec prawdziwych historii. Hmm, usunąć? Ej, ty tam, co tu robisz? Przestań. W tym momencie coś się zmieniło na komputerze. Yy, ja jeszcze nic nie zrobiłem, przepana, to nie ja. Yy, wtedy jasna strona podszedł do mnie i powiedział, co się stało. Okazało się, że prawdziwe historie miały już dość robienia takich dziwnych miniaturek i służenia firmie z zagranicy. Dlatego przemyślały wszystko i postanowiły schować wszystkie filmy. Uświadomiły sobie, że nie warto było. Ja też wtedy sobie coś uświadomiłem. Pomyślałem, mimo że ich filmy nie były najlepsze, to powstało dzięki nim dużo różnych innych filmów i moja seria też. Wtedy z Jasną Stroną wspominaliśmy sobie prawdziwe historie z nadzieją, że kiedyś powrócą i będą naprawdę tworzyć prawdziwe historie.